Witam wszystkich kolegów hodowców. Chciałem dzisiaj powiedzieć, że rozmawiałem z doktorem lekarzem weterynarii Krawczyńskim. Dzisiaj rano po prostu yy, wyszły moje wyniki badań, yy, które robiłem wymaz gołębią z wola na grzyby. I znowu potwierdziła się moja yy, yy, hipoteza, że nie potrzeba nic zrobić znowu w ciemno. Zostały gołębie, yy, wybrałem, pobrałem po prostu wymaz z wola, wysłałem go w próbówkach, które zakupiłem w Centrum Zdrowia Gołębi. One są y, po prostu dostosowane do transportu, czyli podłożem transportowym próbówki. Wysłałem priorytetem, doszły. Trzeba było poczekać, bo to jest wiadomo, że robione z posiewem, trzeba było po prostu wychować te grzyby, czy są, czy ich nie ma. I dzisiaj rano po prostu rozmawiałem z doktorem Krawczyńskim na ten temat. I nie ma żadnych w wolu y, grzybów, nie posiadają gołębie, więc niepotrzebna jest zrobiona znowu kuracja. Po co zniszczyć i wyjałowiać gołębiowi organizm? Czyli, tak jak mówiłem, stosowanie naturalnych produktów, do tego przyczynił się bardzo dużo yy, propolis na pewno, yy, czosnek, do tego syrop z cebuli, tylko proszę pamiętać, że w okresie pierzenia nie podajemy syropu z cebuli, bo cebula wstrzymuje pierzenie. Potem z Centrum Zdrowia Gołębi właśnie na walkę z grzybem. Candi Vet się to nazywa. Jest to kompleksowa walka z grzybicą u gołębi. Jest to naturalny środek, nie jest to lekarstwo. Proszę pamiętać przede wszystkim, że lekarstwo yy, na, yy, dla, na grzyby tu po prostu kupuje się u, w aptece dla ludzi. Nie ma dla gołębi yy, po prostu taki, tylko to jest przeliczeniowa dawka na masę ciała i to kupuje się w aptece za pomocą recepty, którą wypisuje lekarz, jeżeli potrzebne jest i wyjdzie w badaniu, że jest grzyb. Wracając do tego środka Candi Vet. U mnie się bardzo sprawdził. Najpierw zrobiłem kurację. Przez siedem dni podawałem, potem podaję go raz w tygodniu dla bezpieczeństwa. Yy, będę podawał go dwa razy w tygodniu na razie do, do lotów, potem w trakcie lotu będę go podawał tak samo dwa razy w tygodniu, czyli we wtorek na wieczór lub środę na wieczór. Albo będę go wymieniał z ProboVet Max. Bo i zobaczymy, co będzie dalej. Jest tu zastosowanie jest dwa mililitry na litr wody. To jest gdzieś w przeliczeniu na dwadzieścia gołębi. Ale ja na dwa litry wody, bo tyle wypijają moje gołębie przez cały dzień, po prostu podawałem pięć mililitrów przez tą kurację siedmiodniową. No a teraz podaję tak. Można tak samo opryskiwać. Bardzo dobra rzecz z tego jest. Rozrabia się to, już nie pamiętam dokładnie, dwadzieścia mililitrów na sto mililitrów wody. Popsikać, wiadomo, że grzyby. No, causa lega, robi się pleśń, robią się grzyby na tym, to też doprowadza do, do powstawania grzybów. Karma tak samo, jeżeli jest brudna, robią się u gołębią, u gołębiowi wolu robi się grzyb.
Także nie potrzeba wielkiego wydatku, a środek bardzo dobry zastosowany. No wiadomo, że jak ktoś już ma grzyba, no to na to nie poradzi nic, no to bo to nie jest antybiotyk, to jest tylko po to, żeby podtrzymywać gołębia cały czas, yy, yy, wolu podtrzymywać gołębiowi cały czas na okrągło ten, żeby nie powstawał grzyb. Utrzymujemy go cały czas w zdrowiu. Także widzicie Państwo, niewielki koszt wydatków znowu, a efekt bardzo fajny. Gwarantowany sukces był dla, dla mnie, jak przynajmniej. I znowu po, po pewnym czasie powtórzę znowu badanie wymazu z wola. Nie jest to drogi koszt. Próbówka coś cztery złote, czy ponad cztery złote, nie pamiętam dokładnie. Do tego na okrągło, na bieżąco podaję gołębiom razem z tym Diarovet gołębiom podaję, tak jak mówiłem wcześniej. Dostają Kokciwet, to jest wspaniała rzecz. Wprowadziłem od niedawna. Mykomet, Mykowet, wspomaganie wątroby i nerek, usuwanie motoksyny. Wszystko z Centrum Zdrowia Gołębi, po prostu produkty. Mam tak samo elektrolit z Centrum Zdrowia Gołębi teraz podaję. Bardzo fajny, wydajny z aminokwasami, elegancki jest. Także każdą nowość, jaką będę wiedział, będę się z wami, będę się z wami dzielił wszystkimi hodowcami młodymi przede wszystkim. Można się czegoś nauczyć, nie musi, nikt do tego człowieka nie zmusza. Ale jak dla mnie naprawdę jest niedrogi yy, koszt utrzymania gołębi, a bardzo fajny. W następnym filmiku postaram się powiedzieć o jakiejś nowości z Centrum Zdrowia Gołębi, które po prostu od niedawna zacząłem stosować, używam. Także pozdrawiam wszystkich kolegów hodowców, życzę dobrych lotów, pozdrawiam.